Dzień dobry, cześć. Dzisiaj czwartek, 13 kwietnia. Wreszcie robi się pogoda, krótki spacer w ogrodzie. Jest z nami teściowa. Sieje u nas, pomaga. Sieje bez opamiętania. I mama Mariolki ma 80 lat, a ma pełno życia, energii i zawsze wiosną pomaga nam. Dużo się wydarzyło w tym tygodniu, co postaram się chociaż krótko tak pokazać. Jest taki rząd cisów, który ma odsłonić od wiatru grządki. To już rośnie trzeci rok. I on bardzo trudno ma się tu adoptować, mimo że cała ziemia była specjalna dla niego dedykowana. Potem to zarosło chwastami. Wczoraj to wszystko obkopaliśmy. Wszystko wyściółkowałem grubo zrębką sosnową. W ogrodzie też w ubiegłych dniach działo się dużo. Słupy dzisiaj skończę jeszcze te druty, później to ponaciągam. Słód będzie 25 winorośli na podwójny gujot, ale są to tylko winogrona deserowe, czyli do jedzenia i na soki. W sadzie wszystko jest już obkopane i przygotowane. Będę kończył jeszcze teraz te nawadnianie kropelkowe do każdego drzewa osobno. To już wszystko tu mam posprzątane, borówki wyściółkowane, też wszystkie krzewy z borówkami wyściółkowane. No i winorośle zrobione, ale dzisiaj chyba będę siał, bo przygotowane zostało miejsce pod łąkę kwietną przy domku. Tu była taka góra starych wszystkich tych darni, które były wykopywane, jak były kopane dziury pod drzewka, więc wszystkie te darnie były przywiezione tu 3 sezony i 2 sezony temu. Na tym później rosła zazwyczaj dynia, było podlewane, obkładane obornikiem, podlewane gnojówką. No i tu teraz wokół tego domku będzie posiana taka łąka kwietna. Bardzo jestem ciekawy, bo kupiłem w takim specjalistycznym sklepie z nasionami na łąki kwietne. Kupiłem też nasiona w markecie i zobaczę, jak się zachowają jedne i jak się zachowają drugie.
Jeszcze co zrobiłem? Pszczoły już pokazywałem, jak latają tam w tym ulu, jednym ze słomy, ale trzeba było dobudować dwa kolejne duże kompostowniki, które się tak naprawdę zapełniły teraz w 2 dni. Obcinałem też wszystkie te krzewy i tym talerzowym rozdrabniaczem to siekałem na drobne i też to później te liściaste wyściółkowałem drzewa. Najpierw były obłożone obornikiem tak jak tu, a później na to poszło to z rębaka tego małego do wyściółkowania tego dalej. I tu powstał kompostownik w tym tygodniu, już jest pełny. Jest to też z wertykulacji, ale też z tego, co tu sprzątamy. Wczoraj zrobiłem jeszcze jeden kompostownik, który się teraz dopiero będzie zapełniał. No i tyle. I tak to wygląda z daleka. Drzewka już są przygotowane do rozwoju. Większość już ma fajne pąki. Także kolejny tydzień w ogrodzie mija i cieszymy się z każdej chwili spędzonej tu. Dzisiaj mamy zaplanowane znowu dosyć sporo robót. Jeszcze szybko, jak wyschnie za chwilę trawa, będzie wertykulacja. Wydaje się, że nic nie rośnie, a jak przejadę dwa takie razy wertykulatorem, to jest pełny kosz już zebranych i mchu, i tego, co zarośnie. Jak wiecie, ja nie dbam szczególnie jakoś o trawnik, bo ważniejsze dla mnie są wszystkie te drzewka i krzewy owocowe, z których jest jakiś pożytek. No a trawa, jak nawet będzie na niej pełno mniszka, to tylko lepiej, bo będzie kolorowo. Mniszek mi w ogrodzie nie przeszkadza. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć. Z tej łąki kwietnej zrobię osobny materiał, teraz z siewu może, a później pokażę, jak to już zarosło i jak kwitnie w lecie. Do usłyszenia. Cieszcie się swoimi ogrodami, róbcie coś dzisiaj, bo każda chwila jest ważna. No i już, i fajnie.
Subskrybuj kanał piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.